Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo trzy. I dzisiaj, tak jak na pewno już wiecie z nazwy tego filmu, będziemy otwierać skarby Horadrimów. Uzbierałem dziesięć skrzyneczek i zaraz je otworzę. Na samym początku chciałbym Was poprosić o ocenę mojego nagrania. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie lajka i oprócz tego możecie zasubskrybować mój kanał. Nie obrażę się. Dobra, słuchajcie, ogólnie standardowo zbierałem skrzyneczki na akcie pierwszym. Szukamy pierścienia Królewskiej Wspaniałości. Chociaż ktoś może powiedzieć, kurde, co on chce, ma zaczepisty pierścień Królewskiej Wspaniałości. Tutaj oczywiście chcę, y, chciałbym, żeby mi się udało y, zrobić pięćdziesiąt procent do obrażeń od trafień krytycznych. Ale teraz będziemy szukać takiego pierścienia, który nie obraziłbym się na starożytny, e, oczywiście, ale nawet nie musiałby być starożytny, który będzie miał albo socket, albo skracanie czasu odnawiania. To będzie już pierścień pod konkretny build związany ze skracaniem czasu odnawiania i z dwoma broniami. Dobra, to co? Lecimy po kolei. Pierwsza skrzyneczka, trzymajcie kciuki. Okej, karwasze. Dobra. Przesuniemy się troszeczkę gdzieś tutaj. O. Dobra, pierwsza siareczka jest. Ogólnie wydaje mi się, że zmniejszyli drop tych pierścieni. Piszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Wydaje mi się, że jednak troszeczkę zmniejszyli. Kiedyś było łatwiej wydropić pierścień. A teraz mam nadzieję, że chociaż jeden będzie. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że w miarę szybko udało mi się, musiałem mieć sporo szczęścia wydropić ten pierścień. Buława. No niestety. Szczerze mówiąc, tutaj na mnichu mam lepszy pierścień niż na normalu na wizie i też na mnichu. Eciach. Następna buława. Hmm. Ile zostało nam? Jesteśmy w połowie, drodzy Państwo. No, przydałoby się, żeby chociaż jeden pierścień się wydropił. Jeden, jeden. Minimum jeden. No. Znowu karwasze. Niedobrze. Mam złe przeczucia, wy? Chociaż trzeba być pozytywnie nastawionym. Jeżeli będziemy pozytywnie nastawieni, to się uda. No dobra. Zrobiliśmy parę przysiadów i lecimy z szóstą, z siódmą, z siódmą.
Eee, buława. Ogólnie mam nadzieję, że coś zrobią z tą przygodą, że będzie więcej ciekawych itemków, które będzie można wydropić, a nie tylko i wyłącznie pierścień królewskiej wspaniałości. No i mamy smołą naramienniki. Ach, coś mam złe przeczucia. Ale tak to już jest. Nie mam na co narzekać. No, chociaż jeden, chociaż jeden. Amulet, nie. No, słabo, słabo będzie. Wiecie, jak to jest. Też nieraz sami próbujecie wydropić ten pierścień i się nie uda. No i ostatnia szansa, chociaż statystycznie rzecz biorąc raczej mała. I amulecik. No niestety. Nie ma ani jednego pierścienia, ale za to będziemy mogli znowu pozbierać trochę skrzyneczek. No i dobra, ogólnie pokażę Wam, jakie siarki wypadły. Proszę bardzo, pierwsza siareczka, amulecik, następna siareczka. Kozacko wyglądają te karwasze. Szkoda, że tak naprawdę niczego się nie przydają, bo wygląd mają naprawdę świetny. Berło. Szczerze mówiąc, już zostawiłem sobie jedno starożytne. Tak na wszelki wypadek leży sobie gdzieś u mnie w skrzyneczce i może kiedyś będzie jakiś build pod to. Okej. Same siarunie. Proszę bardzo, następne berło. Żadne nawet nie ma fajnych statystyk. Naramienniki. No i dwa ostatnie itemki. Hmm. Słabe. I także słabe. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Będę zbierał następne skrzyneczki. Jak nazbieram dziesięć, to zrobię następne nagranie. Oczywiście o ile Wam się podoba. Wiecie, co robić. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam. Pa, pa i cześć.